Witamy serdecznie. Dziś B M W osiemset czterdzieści D. Auto z polskiego salonu, bezwypadkowe, w stanie idealnym, z przebiegiem pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, po serwisie, tarcze, oleje, klocki, filtry ostatnio. W pakiecie M. Auto oczywiście można kupić z V I P gwarancją u nas, dodatkową, jakby ktoś sobie życzył. Fajny egzemplarz. Szkoda, że przestają je produkować. Harman Kardon, czy już nawet przestali. Listewki M, dywaniki M, wszystko oryginalne. Fotele, elektryka, masaż. Bardzo ładna skóra. Podsufitka, alkantarka, nie ma dachu. Ja ubolewam, natomiast no nie moje auto. Ktoś może nie lubi, ja lubię mieć szybę nad głową. Przyciemnione tylne szyby, z tyłu auto w stanie w zasadzie fabrycznym. Też bardzo ładnie profilowany fotel. Mam nadzieję, że podoba się Wam tak samo jak i mi. Z tyłu y, klimatyzacja, podgrzewany fotel, y, gniazda do ładowania, stylowy tutaj dekorek. Jakoś cztery osoby zdecydowanie. Pięć ciężko, chyba że okrakiem na siłę, ale żeby mandatem się nie skończyło. Super, ładna dupeczka, ciekawy. Otwieranie, otwieranie nogą. No, chodziło, chodziło. O, złapało. Złapało, złapało. Bagażnik. No tutaj tymi bokami troszeczkę yy, nie jest za wielki, natomiast jest dość długi. Ile litrów odsyłam Was do internetu, żeby tam zobaczyć. Klapa oczywiście, elektryka, kamera cofania, zaraz Wam pokażę, bo fajna animacja jest. Opony dziewiętnaście, jeszcze na lecie, ale zima jest oczywiście w komplecie. Tył z drugiej strony również w stanie no fabrycznym, no fabrycznym, fabrycznym. Z tylnej kanapy. Tak oto się prezentuje. Ja się tutaj wykarakaskam. Tak więc mamy dalej. Samochód cały oklejony jest folią P P F. Yy, ale tutaj, o, tutaj będzie widać, więc cały jest oklejony P P F-ką. Taki wyjechał z polskiego salonu. Z drugiej strony również mamy yy, elektrykę, masaż, pamięć foteli, skóra zabezpieczana była. Yy, tak więc co dwa tygodnie na myjni, konserwacja, myty na myjni, oczywiście tylko ręcznej. Mamy jakieś gazety yy, właściciela, bo jest jeszcze w ciągłym użytkowaniu, elektryczna kierownica. Już tutaj siadamy, pięćdziesiąt, niecałe jeden tysięcy przebiegu.
No, oczywiście wszystko. Manetki sterowania w kierownicy, nawigacja, no wszystko, wszystko tutaj mamy na miejscu. Indukcja, ładowanie, bardzo fajne tutaj przy cofaniu. Jedziemy sobie, kamera jedzie dalej z nami, pokazuje. O, tutaj wszystko widać odległości. Tak więc no zaawansowane. Deska skórzana. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Kierownica w stanie perfekcyjnym. Tak więc no auto naprawdę, naprawdę mm, zbliżone do stanu fabrycznego z przebiegiem pięćdziesiąt niecałe jeden tysięcy. No, pod maską. Aj, może nie będę wyłączał, przepraszam. Już włączam, zapomniałem. Zapomniałem się. Tutaj te skrzela. Fajne. Nie wiem, czemu przestali je produkować. Nie mam żadnego pojęcia. Twin turbo, silniczek, za wiele nie zobaczymy, zabudowany. Nic tu nie było czyszczone, nic tu nie było dotykane. Tak więc mamy auto w stanie fabrycznym. Więc jakby ktoś szukał takiego B M W, to oczywiście link poniżej, serdecznie zapraszamy.